Ty tam, ja, ty. Miałem cię na oku. Gdzie można dostać sosik do tej ładnej szyneczki? No właśnie. Wytarłeś sobie nogi o wycieraczkę miłości Oghrena. Idź się przygotuj, kobieto. Zaraz do ciebie dołączę. Ej, strażniku, musisz to usłyszeć. Wchodzi człowiek do knajpy, a w środku już siedzi elfka, która mówi... <laughs> Mówi... Mówi, ja nie... Widziałeś go? Powiedz mu, żeby je oddał. Jeśli masz przez to na myśli, to tak. Ale ten pies wszystko zepsuł, kiedy zwinął mi spodnie. Ja mu jeszcze pokażę. I tak nie potrzebuję spodni. Ale pies o tym nie wie. I to go kutwa doprowadzi do zguby. Słyszysz, bryłko jebie? Już po ciebie idę. Gotuj się na śmierć. A,
O co ci chodzi? Czy myślisz o Brandzie?
o Brandzie.
Kochałeś ją, prawda? Czasami cię widzę, jak wieczorami wpatrujesz się smutno przed siebie. Pewnie zastanawiasz się, czy zrobiłeś coś, przez co odeszła. Myślisz, czy zostałaby z tobą, gdybyś postąpił w inny sposób. Musiała cię kochać, gdzieś tam w środku.
Ta skutwiona spijaczka Rosy miała serce ze stali. Kochała tylko jedno – kowadło. I zdecydowała mu się całkowicie poświęcić. A wzdychałem, bo zbierały się we mnie gazy i w końcu udało mi się ich pozbyć. Eee, powinnaś już czuć. Eee, Cichy zabójca, co?
<clears throat>
Czy gdyby mógł to zrobić, zapijaczony krasnolud uratowałby swoją byłą żonę? Założyłam, że skoro zapijaczony krasnolud był mistrzem wszystkiego, co niestosowne, nie mogłam go obrazić.
Słuszna uwaga. Prawda jest taka, że nie wiem. Wydawała się niemal jeszcze bardziej szalona niż w czasie naszego małżeństwa.
Niemal. Z pewnością przesadzam.
Branda zawsze była trochę nerwowa. Pewnego razu walnęła mnie w łeb młotem kowalskim, bo zapomniałem gdzieś jej szczypce. <laughs> Piękne czasy.
Natura jego związku z Brandą jest dla mnie niezrozumiała.
Seks. Na zgodę. Naprawdę umiała polerować stare kowadło. Jeśli wiesz, co mam na myśli. <laughs> Patronka.
Dosyć. Nic więcej nie będę sobie wyobrażać.
Co graliście w obozowisku?
W diamentowe oczko. Nie znasz tej gry, prawda?
To było diamentowe oczko? Słyszałem o tym. Myślałem, że grają w nie tylko krasnoludzkie... Eee...
Wykrztuś to z siebie. Prostytutki. To oczywiście nieprawda.
Nie?
Oczywiście, że nie. Łowczyni szlachciców nigdy nie bierze pieniędzy. To znaczy, jeśli chce się z kimś znów spotkać. Ale nie widziałem jeszcze, żeby któraś nie przyjęła prezentu.
Eee... A jaki to ma związek z kartami?
Nawet łowczyni szlachciców może się nudzić. Coś ci powiem, nigdy nie obstawiaj ubrania. Oskubią cię do gatek i zostawią na ulicy. Zaufaj mi.
Wierzę na słowo.
W wiosce był pewien człowiek, który przypominał mi zapijaczonego krasnoluda.
Mieli krasnoludów takich jak ja?
Nie, żaden z krasnoludów nie był do niego podobny. Krasnoludy były spokojne i z grubsza biorąc cieszyły się powszechnym szacunkiem. Ten, którego pamiętam, był człowiekiem. Ciągle wymiotował na ulicy. A później wybrał się gdzieś podczas burzy śnieżnej i zamarzł na śmierć.
No i? W jakim sensie był do mnie podobny?
Powiedziałam podobny? Chodziło mi o to, że miałam nadzieję, iż był podobny.
Wydaje mi się, że miałem kiedyś żonę taką jak ty.
No więc, czy golemy znają jakieś dobre dowcipy?
Ja znam co najmniej jeden. O pijanym krasnoludzie, który podróżuje z szarym strażnikiem cały czas bekając i...
Chodziło mi o prawdziwy dowcip. Musiałaś podsłuchać kilka, gdy tak sobie tam stałaś przez te wszystkie lata.
Był jeden człowiek, który zaczął opowiadać drugiemu dowcip, sikając jednocześnie na moją nogę. Przyznaję, nie słuchałam. Byłam zbyt zajęta planowaniem zemsty.
No i co się z nim stało?
Zaginął podczas walk w Honbii. Prawdziwa tragedia. Podobno uderzył głową w skałę.
Przypomnij mi, żebym nie pierdział, gdy ty jesteś w pobliżu.
Zapijaczony krasnolud walczy całkiem dobrze.
Nie musisz tego przyznawać tak, jakbyś wydalała kamień nerkowy.
On nie jest słaby fizycznie, ani całkiem niezdarny w walce.
Chcesz pożyczyć pieniądze, czy co?
Mówię tylko, że są gorsze rzeczy od konieczności walki u jego boku.
Dobrze wiedzieć. Mam teraz opuścić spodnie? A może już skończyłaś?
Skończyłam. Jak najbardziej skończyłam.